14 na Discordzie.
Powodzenia!
Cicho tam.
Dobra,
Powodzenia, powodzenia!
Kuba poszedł na ZW.
Powodzenia.
I Inkiego nie ma w ogóle.
Powodzenia.
Ja się poruszę, jak zjem.
Wiesz, dobra.
Ona lubi pomarańcze. O.
Dobra.
Dobra. <laughs> Grałem wczoraj ostatnio, nie, ale już nie pamiętam jak. Dobra.
Ja cię talerz odłożę.
Temperaturka. Szybciej. Minus 30. Jest jakiś interes?
Umarł. Ha, Gocha umarł.
Przed labem. Na samym wejściu do laba.
Właśnie widziałem
I ostatnią osobę, którą tam widziałem, był MKR.
Nie, wypraszam sobie, jestem teraz w tym, na rakietce robię temperaturkę, otwieram drzwi.
no
No, widziałem akurat MKR.
Tutaj to mnie proszę
To mogę potwierdzić.
Ja powiem tyle, ja pobiegłem głębiej do laba potem. Też go widziałem, jak biegał do laba, ale potem ci te światła włączyli, bo
Ja wbiłem od razu, to na mnie tutaj nie.
No to, no widziałem, jak ktoś tam stoi, więc mogę potwierdzić.
O!
Kto się wywalił?
Czemu pan Kuba się wywalił?
Nie wiem.
Nie wiem.
Jedna osoba zgadła po prostu moją rolę.
I po co spoilerujesz?
No właśnie. Mogliśmy myśleć, że jesteś info, który się tak głupio wywalił.
Mamy jakieś info w ogóle? Coś tego typu?
Nie, nic nie mamy.
Nie, nie ma
Skip, skip.
Jak to jest?
Skip na boherze.
Skipu.
<laughs> Dobra.
Kurwa jem, idioto! Daj mi kurwa zjeść!
No to sobie zjesz spokojnie.
Zbierdalaj, już kończę tosta.
Nie uduś się tam.
Czekaj, kurwa, wpierdalam całego tosta nagryza specjalnie.
Ale zjesz sobie na spokojnie jako duch.
Dobra,
Naprawdę. Naprawdę. Ja zeskipowałem.
Bo się tym jedzeniem szma.
No,
O, dobra, pan chyba naprawdę już mnie wkurwiasz od kilku dni i naprawdę bije ci zaraz bana.
Nie no chłopie, tylko na żarty, spokojnie.
Ja to wyjebane. Będę miał wyjebane, to ja zaraz ci pierdolę bana. Bo nie wkurwiasz od kilku dni.
Jezu.
Nie tylko ciebie.
Rel.
Dobra,
I trzeba zrobić kurwa kanał z warnami, 5 warnów kurwa i ban.
Czemu my tak szybko biegniemy? Weź ktoś potem to ustaw na mniejsze.
Dobra,
Się wydaje mi się, że za szybcy jesteśmy.
No właśnie też mi o to chodzi. Okej. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Później te kabelki zrobię. To jest dla mnie ważniejsze.
Dobra. Pyk. Dopsiks. Okej, dzięki. Ale ta rola trochę gówno daje mi. Idę tutaj. Robię sobie od razu uploada. Trochę gówno mi robi, bo jest interakcja, no to Sir, Medic, G. A że zabił. Nic mi to nie da.
Zdech?
Bogdan!
Aha.
Ogólnie
Gdzie jest to, kurwa?
Kto był ostatnim
Blackmailer.
Blackmailera mamy. Ogólnie kill,
Okej.
Drzwi do elektrykala otwierałem, żeby naprawić światło od normalne wejście od elektrykala i kill. Co się ciało pode mną.
A i wiadomo, ile ciało ma sekund? A Rex, czy ty kogoś koło siebie widziałeś?
Nie widziałem, bo były zgaszone światła, ale skoro
Ale problem jest w tym, że ciało ma dosłownie sekundę.
No właśnie to jest problem.
Bo siedziałem cały czas na witalcach i widziałem.
Właśnie to jest problem, że zacząłem otwierać drzwi przy zgaszonych światłach.
Okej.
Zacząłem otwierać drzwi przy zgaszonych światłach.
Moher nie żyje?
Dobra.
Tak, Moher właśnie zginął.
Ej, jak to ja tylko powiem, że mamy transportera w grze.
Dlaczego ja...
Mamy.
I dispenser.
Nie, ogólnie chyba impostor tepnął na wenta.
Nie, to efekt.
Aha, dobra, okej.
Dispenser chyba, bo na czerwono.
A nie, bo w poprzedniej był. Dobra, nieważne.
No, ale jakby ogólnie chodzi o to, że zgłosiłbym ciało przed otwarciem drzwi, gdybym miał film, co nie, chyba, że nie zauważyłem.
Dobra, no to ja bym zrobił co z tego killa Rexa i skipował. Po prostu sus Rex.
No, skip.
Okej.
Rex jest tu tylko dlatego, że ciało ma naprawdę mało sekund jak coś, żeby nie było.
No to po prostu czas na Rexie i tyle.
Bezpodstawnie.
A, to zauważyłem. No to możecie stosować.
No, bo to po prostu to była sekunda i po prostu wiesz, można to
Ale wiesz, to tak... Może nie wiem w sumie.
Wiesz, po prostu sus i tyle.
No.
No. Po prostu mamy podejrzenia i tyle.
Czaja, dawaj.
No trzeba
Czaja,
Niech ktoś notatnikowa wrzuci.
Co?
Okej.
No, przecież to notatnikowa.
Notatnikowa.
Niech ktoś notatnika wrzuci.
Okej, dobra.
No, z poczekalni pewnie.
Dodatnikowa przerzuć ktoś.
Pięknie będzie.
Jo.
Siema.
Siema.
O Jezu.
Jesteśmy w grze, poczekaj.
Okej. Dobra, świeci. I tu już nie mam, ile mam tam. Dałem knopsikowi. Dobra, idzie? Nie, nie idzie, okej. Ale nie wiem, czy to jest ogółem, czy on zrobił interakcję, czy ktoś czy kto jakby on? Zajebiście.
Na niego.
Żebyś tego nie startował!
No ja
Szczerze, jakby Gocha stał w miejscu, to bym go nie odjebał.
Dobra, powodzenia.
Powodzenia.
Nie zabijajcie, nie zabijajcie Quincy'ego.
Trzech impostorów. Powodzenia.
Czekaj, mamy tych impostorów.
Ale już jestem.
No super.
Super.
Nam, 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 nam.
Zajebiście. Siema, kaczorek. Nie, no to nie idę. <laughs> To nie idę. Na elektryku pewnie.
Ja sam.
A,
O, tutaj się stało!
Albo Kaczorek zabił, albo go nie widziałem.
Dobra, bombera mamy. Dobra, panowie, bombera mamy i to jest self-report na bejcie.
Ale mi ciało padło pod nogami!
To nie jest To nie jest bait, to nie jest bait i żeby Awka zabijać, wstydzilibyście się.
Bo to jest kaczorek chyba najprawdopodobniej.
Nie, kuźwa, nic.
Ach, nie było na
A czemu to nie jest bait?
Pod nogami padło ciało.
Czemu to nie jest bait?
Gdzie go nie było na... To musi być bait na bomberze po prostu.
Nie, nie, to nie jest bait.
Czemu?
Możliwe bardzo, ale
Ejka pasuje.
ej, możliwe bardzo, że to bait, ale normalnie powinno być trzech impostorów, czy źle ustawili?
Ej, no to- Źle ustawili.
Źle ustawili.
Szczerze, ja myślę, że to mógł... To może być kurwa lovers, nie wiem.
A, lowersi mogą być.
Coś.
No to
No tak.
Ale myślę, że...
Ty, poczekajcie, poczekajcie, gdzie były ciała?
Ale dobra,
Coś w elektryku?
W elektryku.
No tak.
Nie, to jest kaczorek. Kaczorek tylko szedł ze mną do elektryka, ale jak zgasło światło, to ja poszedłem do góry.
Ale to byli rowersi, bo ogólnie dosłownie...
No.
No to odjebałeś kogoś z loversów.
No nie, Dosłownie, czekajcie no.
Jak ciało jest na elektryku, a
Stary, skoro była
Mam torcza.
ciało ma dosłownie 2 sekundy.
Dobra, metagaming, kaczorek takie coś zabija na światłach, tylko on.
No.
No właśnie,
Tylko on, metagaming.
Dosłownie mam torcza.
Na razie na kaczorka.
Kaczorek albo zabija na światłach szybko, albo idzie do laba stać awka przy ścianie.
Nie, ale po
Ja nigdy na światłach nie zabijam człowieku.
No właśnie, chyba zabijasz.
Znaczy nie, żebym...
O, biedny.
Słapera!
Biedny.
Dobra, to jak coś kaczorek jest. To Jak mamy szeryfa, to odwalcie kaczorka.
No najprawdopodobniej kaczorek.
Czemu ja nie żyję?
Ten, swaper.
Aha! Ja pierdzielę!
Swaper Inter, Swaper Inter.
Ja nawet nie ogarnąłem.
Chłop nie wiedział, że nie żyje. Bratek nie ogarnął.
Dobra.
Ej, dobra, przyznaję się, ja to dałem, ale ja to przez przypadek dosłownie.
Cicho, cicho, cicho.
Nie lubię cię już, Huba. Po raz kolejny mnie zabijesz.
Gra jest,
Chłop walczył z szatanem, żeby...
To na kaczorka głosujmy.
No dajcie mi zrobić tą temperaturkę!
Dobra, chciałem powiedzieć,
Boże, czemu ja?
No bo człowieku, jeszcze to mówię tamtej rundy.
Dobra, mam pytanie, kto wychodził z admina? Po lewej stronie.
Ja.
A Huba do wywalenia.
No to Inki jesteś susem za to.
Chyba.
Bogdan, ja wychodziłem jakieś dwie inne osoby i naprawiałem światło z tymi dwoma osobami.
Dobra.
Kurwa, jak możesz na mnie?
No dosłownie, ze mną wychodził.
Dobra, dajcie na kaczorka, na kaczorka, na kaczorka.
No to ogólnie ciało jest tam po lewej stronie office'a, co nie?
Aj.
A dobra, leży ile?
No to-
Bo możesz się nadzieć też na baita, Bogdan.
A i jak coś, Swaper, proszę nic z tym nie
Nie
To nagle Że sus.
rób, zostaw na kaczorka.
Swaper, proszę kurwa nic nie robić. I wszyscy na kaczorka. Z poprzedniej rundy.
No na kaczorka. Nie, chwila, bo teraz padł kill, Inki, ja, MKR i ktoś jeszcze był właśnie na światłach, naprawialiśmy.
Tak, i to ten kill mógł paść też od tego, później, co nie? I ta osoba mogła pójść do dołu, do wenta może.
Zobaczcie na sloty,
Nie, nie klikaj nic. Kuba, wołtuj na kaczorka. Wszyscy na kaczorka.
No zobaczcie te sloty, wal.
To jest-
Dobra, teraz nie
Trzech impostorów dało skipa, trzech impostorów dało skipa.
No rel, rel.
O Jezu, ale
Trzech impostorów.
wyszedł. Dobra.
Jestem przekonany.
No jeszcze dwóch mamy. <clears throat> Wiem, że mam werewolfa.
A w ogóle Gocha, ja przepraszam, kurde, bo ja to chciałem.
No.
Lubię cię. Nie, po raz kolejny mnie zabijesz, mnie to gówno obchodzi, nie odzywamy się.
Serio?
Cicho, cicho.
Naprawdę nie można było poczekać już?
Cicho. Czaja zaczął.
Czaja, naprawdę kurwa jesteś inny.
Ja nie jestem hostem. Przecież ja
Aha, dobra, to nie wiem, kto jest, sorry. My bad.
Jasan chyba jest.
Co to
Ja upośledzony trochę jestem. O co ci chodzi?
Widać. Rex, spoko, dobra, tu Jasan. Gdzie ciało?
Ktoś zabił, bo mi ciało padło przed nogami.
Jasan, ty szłeś
Na dół. Ej, poczekajcie, poczekaj, ciało ile ma sekund? Ktoś tam mówił.
Z dwa?
No, ale to, czyli to nie może być bait.
Bait
Bo ja otwierałem drzwi, szłem i nagle ciało padło.
Dobra, poczekaj.
Super.
Jasan, gdzie na dole elektryka ciało, tak? Bo Tam, no to kurde, to trochę sus, bo ja, MKR, pan Huba byliśmy na górze, a ty wcześniej, trochę wcześniej poszedłeś na dół.
Tak.
Oj, oj.
Oj, oj, oj.
Oj,
Szedłem w dół, ale mi ciało padło przed nogami. Jak otwierałem.
Oj.
Super. Czy coś?
A może mogło być niby jest bomber, nie?
może być właśnie super.
Bardzo prawdopodobne.
Niby jest Bombę mógł podłożyć i uciekać.
Choć Czekaj, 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 czekaj. Mogło tak być, co nie mógł zabić trzech, albo mógł zabić Loversa jednego, nie?
No raczej Lovers.
I dwóch. No, Tak mogło być, tak mogło być.
Raczej Lovers. Nie, to musi być Lovers. Musi być Lovers, bo przecież ten Kuji był AFK. On chyba tylko został na dropshipie.
Ale wiecie co? Ja poszedłem na dropshipa zobaczyć, czy ktoś nie odjebie Kuijiego i nagle Kuiji mi się zamienił kurwa w Gochę. Ktoś mógł transportować też go, nie?
No dobra, ale nie,
mógł się spytać, gdzie Gocha był przed tym transportem.
To na pewno był Lovers. Bo on się nie ruszał, czyli nawet on był gdzieś indziej niż
no, tak, ale transporta mógł dostać,
No tak, ale raczej bomba akurat... Nie wiem, jaki bym miał mieć szczęście, że...
MKR
Ale Gocha nie żyje.
A czemu akurat ja jestem
No właśnie, Gocha nie żyje, bo Swapper go odjebał.
No.
I to Swapper się przyznał do tego.
Dla kontentu, dla kontentu.
To jest najśmieszniejsze.
Gocha, zobacz czat, Gocha.
Jakbym mógł zapytać się wtedy...
Among Us, Among Us.
Panowie, jakbym mógł się zapytać wtedy Gochę...
Zagłosujcie na mnie. Tego zagłosujcie.
Nie no, nie, jesterujesz teraz, jesterujesz.
Ja specjalnie chcę ciebie tam zabić.
Teraz ktoś inny mógł być swaperem, a ty jesterujesz.
Ja przysięgam!
No dobra, gdzie kto był? Gdzie kto był? Gdzie kto był?
Debilem.
Bo ja, Bogdan i chyba Kap Polska byliśmy na... Nie, i Rex byliśmy na elektryku. I ktoś szedł na dół.
Nie, ja byłem na elektryku, ja byłem na labie.
Panowie, ja po casual taskach w tym adminie poszedłem od razu na tego, do laba, żeby zrobić na rakietce dwa taski, temperaturkę gdzie w dół, bo jest Better Polus i ta rakietka.
Okej, a ktoś cię widział?
Tak, był ze mną Kuba.
Ja.
Dobra, czyli Kuba, Inki, ja, Rex i ktoś tam chyba jeszcze.
Ja
szedłem w dół.
No i Jasan, czyli z tego co nie wiemy, no to Kap Polska, pan Huba to nie mógłby być. Czyli Kap Polska niby? Kap Polska mógłby zabić.
Kurde, ale
A gdzie był Taskill? A gdzie był Taskill?
Właśnie Justin...
Elektryk.
Nie,
A nie, to ja byłem w labie, jestem teraz w górnej dosłownie dekontaminacji.
A
Ale ty jesteś jedyny taki niepodejrzany. Ty jesteś jedyny podejrzany, sorry.
No.
No bo jak Inki się trzymał tam z kimś, z Kubą, Ja się trzymałem, teraz byłem z Rexem i Jasan szedł na dół i zobaczył killa.
Kubą.
No to zostaje Bogdan, pan Huba jest wiadomo kim jest. No to Bogdan albo Kapolska zostaje.
Ja byłem w górnym, tak u góry storage'a, robiłem paliwko.
No ja bym na ja bym dał na Kapolskę.
Storage, jest jeden storage, jest tam jeden
Bardziej prawdopodobny jest Bogdan.
No jak ja?
No jak...
No i...
Dobra, chyba jesteś jak coś, tyle powiem. Jesteś out.
Dajcie mi jedną grę zagrać neutralem, no kuźwa.
Dobra. Cicho, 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 cicho już, cicho już, błagam.
Przyznał się
Dobra, zgadzacie się, że wam pan chyba wywali za Mohera?
Tak, jakby Moher był szybciej, nie?
Dobra.
Tak.
To sam wyszedł.
Nie, ja pomogłem.
Dobra.
Okej.
Jeszcze
Ja mam wyjebany, bo nie jednych, nie mam zamiaru grać kurwa z panem Hubą.
Bogdan. Dobra. Mam Rampage'a, ale...
Jak coś tylko mówi, że po tej rundzie będę mieć ZW na chwilę.
Dobra, ja sobie nie startuj wtedy.
Dobra.
Nie, dobra, ja wyjdę po prostu.
I ustawienie trzeba zrobić, by było trzech impostorów.
Dobra, ja wychodzę na razie. Znaczy ZW idę, zaraz będę.
Aha. No nie,
Jeszcze będzie jeden impostor.
Powodzenia, powodzenia.
Powodzenia.
O, jeden impostor, naprawdę.
Fajne, fajne, duże ilości
No.
Powiecie,
Gratuluję.
Super, super.
Dwa ustawiłem.
Tak,
Ej.
O Jezu, jeszcze to gówno mapa na tyle osób.
Dobra,
Jest, dlaczego nie ustawiłeś
Dobra, życzę powodzenia impostorowi, impostor tego nie ugrasz, możesz się podać tak naprawdę.
Nie da się grać na tej mapie.
Dałeś 15.
Zajebiście.
impostorem.
Zajebiście.
Bo ty dałeś.
Okej.
Jak mi się nie chce grać.
Lasy.
Unlucky.
No to powodzenia wszystkim.
Powodzenia, powodzenia, panowie.
Klasyczkiem.
O matko.
Polecimy klasyczkiem.
I co ja mam?
Twoja matka.
Jej, super.
Twoja matka kurwą była. Twoja babka kurwą była.
No i vampir. To mam do powiedzenia.
Zdecydowanie tak.
Na zdrowie.
Polecimy klaskiem ci twoją mamą.
Dobra.
MKR.
To jest ten, to jest
MKR odjebał. MKR odjebał.
Jak ja?
A, czekaj.
MKR odjebał. MKR odjebał na naszych oczach.
Jak ja?
MKR, tepnąłeś się kurwa na Kubę.
Nie,
Tak.
Nie mi.
nie.
Ej, ale jeżeli weterana ktoś chce zabić, to też się tepa na niego.
Też się tepa?
No tak, wtedy też się tepa na ciało.
Ale Kuba miał awka! Kuba miał awka! Kuba się nie ruszał.
No, mógł być lover, mógł być
Odpalił weteran.
Ej, Moher, nie chcę ci mówić, ale weteran na MKR, że to też impostor.
lover.
No właśnie.
A to prawda, to prawda.
A nie, to nie jest impostor, serio, to jest ostateczna broń, ostateczna ostateczności.
Wielkiej młot, słuchaj, słuchaj mnie teraz. Wiesz, co się kurwa stało? MKR się tepnął na Kubę, który był awka, Kuba pewnie miał strzałem Loversa.
Nie wiedzieć.
Tak, a Inki nie minął, więc on nie zabił. Inki.
I voted.
Ludzie,
To co, MKR?
Ja czaję przed sekundą.
To musi być MKR. On się tepnął.
No, ale stary, mogę powiedzieć, ja czaję przed sekundą, widziałem, jak on szedł do góry w stronę tego dropshipa z powrotem.
I się właśnie wyjebał.
Dzięki.
A.
No to najprawdopodobniej.
Exoin, Exoin.
No, raczej był Neutral albo Impo.
Nie jestem egze, nie jestem egze, panowie, nie jestem egze.
Powiem, że ta rola
Naprawdę, jakbym był egze, to bym wywołtował kurwa keczorka.
Nie,
Nieważne co.
Ja chciałbym, ej, dajcie, ja chciałbym tylko powiedzieć, że moja rola jest zbagowana i nie działa, jak miała działać. Zajebiście.
Ciekawe, czy MKR kiedyś przeżyje do
Chyba że on był.
Nie, po prostu powiem, że moja rola jest zbagowana.
Altruista?
Nie, no
Dlaczego Janosik z
Chodzi ci o wampira?
Tak,
Chodzi ci o wampira?
tak.
A to wampir nie jest zbagowany, zabiłeś właśnie impostora.
A. Aha.
Ty zamieniasz w drugiego wampira crewmate'a! Crewmate'a zamieniasz.
Tylko crewmate'a zamieniałem, KR.
Zajebiście, no.
Dlatego na osobności się tego używa.
Zajebiście, tak mi się już to chce grać. Trzecia czy czwarta gra jutro zostałem zajebity. <laughs> Jak mi się chce grać.
Kiedyś ci się uda.
Moja rola jest zbagowana, a tymczasem wampir zabijał impostora.
No bo ja nie wiedziałem o tym. Nie wiedziałem o tym. Nie chcę mi się
Syzyf, syzyf.
Ej, dobra, on się o mnie wyjebał, dobra?
Co nie, no kurwa, Quidji przed chwilą z laba wychodził chyba.
Nie wiedziałem.
No właśnie.
Widzieliśmy się, jak byłem na Vitalsach.
No ja sobie wychodzę, patrzę, wchodzi Kapitan Polska, idziemy.
Powodzenia, panowie.
Powodzenia. A nie chcę impo!
Powodzenia. Strzelam Winkiego.
Ja nie chcę impo!
Dobra, ja w ciebie.
Dobra, próbuję teraz coś dobrego, błagam.
Dawaj mi się Chyba sobie coś...
Nie wiem, co to znaczy.
Była sobie balans matmy
Nie wiem. Tam Knopsiksowi.
i na tym się
Coś mu dałem, ale nie wiem, co ja mu dałem.
Bardzo ciekawa historia.
Inki!
Dobra, dobra, panowie, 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 panowie.
Aha.
On był kurwa czymś takim niefajnym. Czymś takim niefajnym.
Inki śmieciu pierdolone, matka ci nie kocha.
No mogę-
Czy my ufamy znowu
Imo bym wywalił Inkiego.
Ale co, ej, panowie, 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 co jak co? Ostatnim razem byłem szeryfem, nie? Ostatnim razem byłem szeryfem i teraz
Ja bym mu nie ufał.
Teraz na pewno nie.
nie wypierdalcie mnie. Ej, nie, no jest!
Wypierdolcie go, proszę.
Nie, Kaiju, Kaiju, zamknij mordę.
Dobra, na razie go zostawcie. Na razie go zostawcie.
Dobra.
Najwyżej się go później.
Panowie. Panowie, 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 bo ja sobie trochę spędziłem więcej czasu w poprzedniej gierce, jak się skończyła i okazało się, że Kuiji miał polityka ostatnio, co nie? I teraz też mógł być politykiem i mogłem go przez przypadek odjebać.
Ja chciałbym tylko powiedzieć.
Coś na-
Nie.
Bogdan, co ty?
Brawo.
No on nie jest czerny.
Zdrajco. O, ty zdrajco.
Chciałbym tylko powiedzieć, jak Moher dostanie po raz piąty.
Nie wiem, ja bym wyjebał, kurwa, bo to Jezu, że Inki cały czas
Impostora też nie
Nie.
kurwa szeryfa.
Ej, ale Bogdan, skoro...
Słuchajcie, ale dobra, panowie.
Wyjebcie Inkiego, proszę.
Nie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Istnieje tak coś jak Hunter i Weteran, nie?
Ja wiem.
Prędzej Venerer, chuju.
Nie mam... Ja pierdolę.
Nie, dobra, ja Inkiemu ufam.
Ja się nie
Aha, teraz mi nikt nie ufa i będziecie mnie wypierdalać, tak?
Ja ci mówię, że ci ufam.
Ale
Dobrze.
Skip, skip, skip.
Ja daję na skip.
Skip to, skip to. Kuiji był kurwa zły. Odjebałem go.
Czemu ty się odezwałeś?
Nie odjebałbym wam, nie odjebałbym takiej rzeczy na waszych oczach znowu.
Nie żywi nie mają głosu.
No właśnie, Kuiji, zamykasz mordę, zamykasz mordę.
Mam.
Czaja, skip, skip, czaja.
Skip, skip, błagam was.
Moher Czaja
Bogdan, że ty próbowałeś mnie odjebać, to mnie boli najbardziej z tego wszystkiego.
Gałgana. Gałgana,
Nie ciebie akurat, nie.
ale
Kuźwa, Nie, Moher.
Nie ciebie akurat.
I jedna rzecz! Dobrze, że się odwalił. On nie był fajny.
Okej, dobra.
Uuu.
O, ty, dobra, Moher, ty słaperze pieprzony, ty próbowałeś. A znaczy, dziękuję, dziękuję.
Nie, on na pewno nie ma swapera, ja mu nie ufam.
Wyszedł?
Miał tyle razy impostora, ja mu nie ufam.
Ostatni wołtował.
Ja się nie przyznaję do swapera.
Ostatni
Ja się przyznaję do swapera.
Bo go nie masz. No super.
Czemu ja tam w ogóle wyszedł?
A chuj wie.
Nie wiem, nie wiem, co to robi na ta rola. Jak Moher będzie miał po raz kolejny impostora, to się zestrzelę. Tym rewolwerem, który tu jest, idę robić Szymonka. No dawaj szybciej.
Wróciłem jak coś.
Ok, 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 ok.
Witamy z powrotem.
Witam was wszystkich z powrotem.
Dobra. Pyk. Jedziemy do laba. Jedziemy do laba. No, tu coś mam dwa. Taski zrobimy jeszcze szybko. To jest tu ktoś. Notatnik, Knopciks. Notatnik, Knopciks. Dobra, idę zobaczyć, czy tu żyje, czy nie żyje. Dobra. Nie chcę się iść tam na dół. Nie, notatnik Knopciks, jeżeli Knopciks to mam... Nie, no, to notatnik po prostu.
Będzie bang.
Moher. Dobra, my zrobimy metagame.
To jest Moher.
Moher, zrobię metagaming, Moher chciał mnie zabić, ale Czaja przyszedł i mnie obronił.
Moher. Cicho, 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 cicho. To jest Moher, altruista mnie odrodził.
A ja chciałbym...
Ty, Jailor.
Nie! Kurwa!
Moher.
Tak.
Tak.
Nie, Jailor.
Moher.
Ty jesteś.
Nie wiem, ja z czają przed sekundą na lawie stałem.
Altruista mnie
Nie Zabrałeś mi moje miejsce.
Ta, i chciałeś mnie zabić.
No może.
Zabrałeś mi moje miejsce.
Moher, zobacz.
Nie zabrałem, ja tam chciałem do ciebie przyjść!
Nie chciałeś, nie chciałeś. Chciałeś mnie...
Ale ja nie mówię nawet do ciebie!
Dobra,
Ale chciałeś mnie zabić, ale zobaczyłeś czaję i co odeszłeś nagle.
Ale panowie, to jest crazy.
Altruistą, to dziękuję.
Ej, panowie, to jest crazy, że on ma piąty raz kurwa rolę zabijającą, nie?
Ale dobra, to zrobić wam coś? Wait!
No,
Crazy fool.
Z ojczyznę!
nie.
O, trafiłem!
Ty kurwo.
Nie.
O, trafiłem!
Dobra, i tak dajmy na Mohera.
Dobra, i tak wygłosujemy.
Dobra, to sobie pogadamy, panowie. Po pierwsze, jebać cię Bogdan, po chuj ja go strzelałeś jako szeryfa.
Pójdźcie.
Dobra, weź tam.
Nie jako szeryfa, nie jego.
Moher, Moher, chuj ci w dupsku.
Aha,
Moher, weź tam już nie gadaj, każdy wie, że to
A.
Dobra, weź wołtuj.
Ej, szczerze? To to jest
Dobra, ja właśnie mam pytanie.
No.
Skip.
Ważne pytanie.
No, skip na Mohera.
Czy Rex grał tego? Rex grał Spaja, bo on nie wystąpił cały czas. Czy grał...
On nie jest spajem. Chyba.
Dobra.
Nie wiem.
Brawo.
No jest.
Okej.
Dobra, Czaja, Taylor.
Dobra, dajcie już na tego Mohera, no błagam.
Ale Przemyśleć.
Czaja, Taylor.
Czaja, Mohera, Czaja, Moher.
Czaja,
Dobrze, bardzo dobrze.
GG, panowie, GG, piękna gra, piękna gra.
GG, no piękna gra.
Dobrze.
Jeb się
Ja altruistą.
Nie wiem, Pierwsza gra już
taką rurą.
To był altruistą.
Moher, ty chciałeś mnie zabić?
Ja byłem altruistą, ja byłem.
Nie, ja chciałem odwalić, ja go goniłem, żeby go znowu odwalić, bo go altruista wcześniej.
Nawet
Nie wiem, kurwa.
ci